Bardzo się cieszę, że jesteście.
Dobra.
Arfenia, już cię dorzucam. Cześć, piękna. Jakby co, nie musisz mówić.
Cześć.
Cześć.
<laughs> Dobrze. <laughs> Arfenia, nie, nie ma wymogu jakby co do mówienia, wystarczy tylko słuchać. Dobrze, to tu mamy wszystkich. Raz, dwa. A gdzie jest Odyn?
Odyn jest ze mną na dole i ja będę go prowadził do ołtarza.
Ja stoję dokładnie.
A, okej, okej, to czekajcie, to ja sobie usiądę tutaj. Nie wiem, czy widzieliście, jest odpowiednia muzyczka zrobiona.
No właśnie słyszałem.
No.
Nawet nie wiedziałem, że taka jest.
Jest.
Może dodali w lamach.
Dobra.
Kurczę, od lam nie grają.
Dobra, to proszę siadać na miejsca. Ja muszę też usiąść na swoje miejsce. Ja mam w ogóle zobaczcie, jaki mam super bukiecik. Bo masakra, jest po prostu ekstra.
Musicie trochę poczekać, bo muszę poradnik ślubny włączyć.
Załącz poradnik ślubny. Arfi, a twoja kumpela miała przyjść i co?
Radnik dumny.
Będzie. Pisała mi, że będzie za piętnaście minut.
Aha, no bo ten, no bo ona się już nie dostanie na wyspę, niestety, bo mamy osiem osób.
A nie, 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 ona tylko jako widz.
Aha, nie no, to oczywiście, to jak najbardziej. To witam w ogóle wszystkich widzów. Słuchajcie, dzisiaj naprawdę robimy ślub w Animal Crossing, to po prostu naprawdę robi, robimy to. Robimy to. Kto tutaj stoi na środku? Proszę się, żeby się przesunął. Dziękuję bardzo. Pierwsza z lewej za follow.
Tutaj.
Okej, dobra, to słuchajcie chwilkę.
No, jest.
Siadam. Jest, no i pięknie. Siema, witam, witam. Dobrze, słuchajcie, jako że jesteśmy już wszyscy i wszyscy już siedzą, czy wszyscy widzą w ogóle dobrze wszystko? Słuchajcie, to jest wiekopomna chwila. Bierta ten ślub, bo mam ciasto w piekarniku. Dobrze, to co, to rozpoczynamy, tylko że, tylko że wiecie, to, to trzeba było zaśpiewać coś, a ja nie mam piosenki do tego odpowiedniej, a boję się cokolwiek puścić, żeby mnie Twitch nie zbanował. <laughs> To co, to, to, to prowadźcie, prowadźcie Odyna, prowadźcie go.
Dobra, Spongy, prowadź.
Ja muszę, wiecie, ja muszę zrobić jakiś joy.
Tak, wprowadźcie Odyna, a ja wam jeszcze powysyłam jedną rzecz na priv, bo wy musicie po- powiedzieć.
Albo to. <laughs> Okej.
E, ostatniego zdania nie musicie <laughs> mówić, to jest po prostu przekopiowane.
Okej.
E, gdzie jest Odyn?
Tak mi, od, od momentu tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, tak? <laughs>
Wiesz, jak coś to możesz mówić.
Dobrze, słuchajcie, to, yy, to nie ma co, nie ma co.
Okej.
Rozpoczynamy w takim razie ceremonię, yy, w którą przewodzi, <laughs> kiedy ruchańską, którą przewodzi yy, nam dzisiaj tutaj Ikar. Ikar jest dzisiaj naszym kapłanem i Ikar będzie dzisiaj przemawiał to wszystko.
Okay. Szczęść Boże.
Więc yy, myślę, że możemy rozpoczynać naszą piękną ceremonię ślubną pomiędzy mną a Odynem, więc lecimy.
Dobrze. <clears throat> To pierwsze pytanie jest takie, czy ktoś jest przeciwko temu ślubowi? Ślubu, jakkolwiek się odmienia, nie obchodzi mnie to.
Ślub. Endziak mówi, że nie jest.
Okej, twoje zdanie też mnie nie obchodzi, jak, już tak samo jak ktoś się odmienia, więc możesz wyjść.
Okej, a więc
Myślę, że, myślę, że sprzeciwu nie było.
ja też nie zanotowałem żadnego. Dobra. <clears throat> W takim razie zebraliśmy się tutaj wszyscy, aby uczcić piękną chwilę dwu... <clears throat> pary młodej
Tak.
i ich ślub. Dzisiejszy, dzisiejszymi naszymi gwiazdami jest Odyn z Asgardu oraz vulpi z lasu.
Nie denerwuj się tak, Ikar, spokojnie.
Spokojnie.
Okej. Czy jesteście świadomi swojego wyboru?
Tak.
Tak.
Okej. A więc zapraszam do złożenia przysięgi. Możecie zagrać w papier, kamień, nożyce, kto pierwszy, jak się nie umiecie dogadać.
Odyn jest pierwszy, bo...
Vulpi może zacząć.
Nie, Odyn, bo ty, ty jesteś ten. Ty jesteś żoną w tym związku.
No dobrze, ja, Odyn, biorę ciebie, vulpi, za, żo- za męża i ślubuję ci miłość, wierność, uczciwość małżeńską oraz to, że nie opuszczę cię aż do śmierci. Tak mi dopomóż, dopomóż Panie, Bóg Wszechmogący, w Trójcy jedyny i wszyscy święci.
Miałeś nie czytać ostatniego zdania.
Przeczytałem. Zapomniałem.
Dobrze, to tak.
Okej. <laughs> Teraz vulpi.
Pięknie. Pięknie, po prostu wszyscy się mogą teraz popłakać. Teraz ja. Ja, vulpi, biorę ciebie, Odynie, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy jedyny i wszyscy święci.
Okej. Macie obrączki może?
Stoi z tyłu. Czekajcie chwilę, bo dostaję powiadomienia na Facebooku teraz.
A.
Dobra, już nie. Okej, mam obrączkę. Obrączka jest jedna z tyłu i przypuśćmy, że przypuśćmy, że o, że, że ci daję.
Okej.
<laughs> I zakładasz mi.
No.
Okej, czekaj, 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 czekaj.
Ja też.
<laughs> Odynie, przyjmij tą obrączkę od pana młodego jako jego znak miłości i wierności w imię jego rodziców i lasu.
No, przyjmuję.
<laughs>
<laughs>
Jaki skromny.
Okej, okej, okej. W każdym razie, świadomym prawa i obowiązków wynikających z założenia rodziny, uroczyście oświadczam, że występuję, <clears throat> że wstępujecie w związek małżeński i, przyrzeka, i przyrzeknijcie teraz, że uczynicie wszystko, aby, aby wasze małżeństwo było zgodne i szczęśliwe i trwało wieki, bo drugiego wam nie będę udzielał.
<laughs>
To co, przyrzekamy?
Przyrzekam. No przyrzekam.
Okej. Możecie się pocałować,
Czekaj.
a ja idę zebrać ofiary na tacę.
Idź, zbierz. <laughs>
Cze, cze, czemu jest tu Jezus na trybunach?
<laughs> Musi być.
Nie wiem, ale Ikar, chciałbym powiedzieć tylko, że masz y, po prostu idealny głos po, pod dzisiejszy, pod dzisiejsze udzielanie, naprawdę idealne.
<laughs>
<laughs> Łe, jeszcze fajerwerki były, łe.
Okej. Okej. Możecie się pocałować i iść do łóżka. Mam nadzieję, że macie trzyosobowe.
<laughs> Kto idzie na szluga? Ej, możemy sobie zrobić wspólne zdjęcie jeszcze tutaj razem, tak wiecie, jak już tutaj jesteście, tak wszyscy.
Okej.
E, to jest dobra okazja, żeby wziąć... Czyli co, jesteśmy, brawo! Jesteśmy po głównym, głównej ceremonii, teraz możemy zrobić sobie wspólne foto.
Jej.
Czekajcie chwilę, ja sobie wezmę aparat, włączę.
To tą emotkę zrobił?
Właśnie jakąś emotkę wypadałoby zrobić. Ja sobie zrobię joy, no przecież kurde. O. Czekajcie, tak żeby wszystkich zapało. To chyba tak będzie i tak najlepiej, żeby wszystkich zapało. Jakiś filtr fajny, to musi być filtr ślubny. O, tamten był ślubny, czekajcie.
Dostaliście telewizor i lodówkę, żeby na wspólne mieszkanie.
Idealnie. Idealnie. Zobaczcie ile wiary. Dziękuję bardzo, pierwsza z lewej. Gratulacje, dziękujemy za, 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 yy, za ten piękny nasz dzień. Zobaczcie, jakie wspólne piękne foto. Pięknie. Nawet jeszcze z datą chyba można ustawić, nie? O, idealnie z datą, żeby była data. Z, w ogóle ile wiary tu przyszło. Znowu mam pełną wyspę, znowu mam wszystkich ludzi na wyspie. Wow.
Okej. <clears throat> Zrobiliście już zdjęcia?
Jezus.
Poproś jeszcze, żeby spojrzeli wszyscy w kamerę.
O właśnie, ej, to jest dobry pomysł, czekaj.
Ajajaj.
Jeszcze nie zrobiliśmy wszyscy zdjęcia.
To jeszcze was nie ogłaszam mężem i mężem, e, żoną.
Czekajcie.
Mężem i mężem i mężem i żoną.
Dobra, mamy, mamy chyba wszystkich, tak, idealnie. Doceń moje łachmany. <laughs> Jutro do pracy takie założę. <laughs> Ej, ale w ogóle jesteście wszyscy świetnie ubrani i w ogóle yy, bardzo się cieszę, że wzięliście pod uwagę to, że poprosiliśmy, żebyście się ubrali w jak największe sukienki lub, znaczy w kiecki lub sukienki. <laughs> Pięknie, dobrze, zrobiliśmy ślub, to teraz ogłaszaj, Ikar.
Okej. A więc ogłaszam, <clears throat> ogłaszam was mężem i żoną, albo lisem i wogiem, czymkolwiek jesteście, magicznymi osobami.
Villagerem i villagerką.
<laughs> Lisem i tygrysem. Dokładnie.
<laughs> Lisem i tygrysem, no. <laughs> Pięknie, brawo, brawo, czekajcie, czy ja mam też brawo? Czy ja mogę sobie brawo bić? Mogę, brawo. Pięknie.
Gdzie, gdzie ja miałem brawo?
Pięknie.
O tu.
Gdzieś tutaj.
O, aż sobie mogę, mogę... Nie, nie chcę tak robić, tylko chciałem fotę, czekajcie. O, tak chciałem fotę. Brawo, arf, tak jak arfefenia.
O, super.
Pięknie. Pięknie.
Jak piękna synchronizacja w klaskanie.
No. I z tyłu, i z tyłu Ikar, z tym nie mam pojęcia zielonego, co to jakiś robak?
To jest ten Sea Butterfly, jakoś tak.
Sea Butterfly. Okej, słuchajcie, to teraz e, mamy imprezę w pubie, więc e, wbijacie do mnie do, do chałupy i tam na dole w piwnicy jest pub, więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na imprezę w pubie poślubną.
O, no i te,
Te przedmioty wszystkie na razie to zostawiam. <laughs> Tak, pięknie, pięknie to się udało, pięknie. Ja jestem, jestem bardzo zadowolony.
No.